Witajcie, kochani, na kanale Wojowniczka Niepokalanej. Dzisiaj chciałam Wam, kochani, przedstawić pokrótce książkę, którą jakiś czas temu przeczytałam, którą już dawno miałam dla Was zrecenzować, a mianowicie chodzi o książkę Wszyscy pójdziemy do nieba. Ehm, tutaj autorem jest Fabrice Chatelain, ksiądz Fabrice Chatelain. Nie wiem, jak to się dokładnie czyta, tak naprawdę. W każdym bądź razie jest to wydawnictwo Promik. Książkę, o właśnie tę, znajdziecie na stronie w w w kropka wydawnictwo kropka p l. Kochani, tak prezentuje się książka, tytuł, tutaj macie autora, tutaj macie wydawnictwo, tutaj, kochani, macie, możecie zrobić yy, screena. Tutaj macie stronę internetową, na której możecie tę książkę zamówić. Tak ona prezentuje się w środku. Tutaj macie. No więc powiem, kochani, szczerze, że jeśli chodzi o tę książkę, z całego serca Wam ją polecam, dlatego że możecie sobie przypomnieć yy, najważniejsze prawdy Ewangelii. Tutaj znajdziecie je w tak naprawdę ogromnej pigułce. Możecie wiele rzeczy, o których sobie zapomnieliście, przypomnieć, poukładać, wielu rzeczy jeszcze się dowiedzieć, bo ja powiem szczerze, wielu rzeczy e, nawet nie wiedziałam. E, wiele rzeczy na temat nieba, piekła, e, prawdziwości tak naprawdę, sakramentu pokuty, e, mocy Eucharystii. E, bardzo wiele odpowiedzi na przeróżne pytania osób niewierzących, osób, tak wiecie, średnio wierzących. Wszystko, co tutaj przeczytacie, może Wam się przydać, prędzej czy później. Dlatego, jak miałabym powiedzieć jedno słowo na temat tej książki, dlaczego warto ją przeczytać? Dlatego, że jest ciekawa. Jeżeli miałabym powiedzieć jeszcze jedno słowo, dlatego, że jest pouczająca. Um, jeszcze raz Wam ją, kochani, pokażę. Wszyscy pójdziemy do nieba? Dowiecie się tego, jak tylko ją przeczytacie. I żeby Was nazwa, nazwa, żeby Was tytuł tej książki nie zmylił, um, bo dowiecie się nie tylko odpowiedzi na to pytanie, ale wiele, wiele, wiele ciekawych odpowiedzi na przeróżne pytania dotyczące wiary. Polecam, kochani, z całego serca.